Andrzej Duda stawia na spotkania i pędzi przez Polskę. Wszystkim po drodze obiecuje szeroko otwarte drzwi do pałacu. Symboliczne zwycięstwo w pierwszej turze sprawia, że połowa pytanych przez nas w sondażu mówi: Duda na prezesa PiSu. Jakub Sobieniowski.
W tym momencie kandydat PiSu pytał, czy protest dotyczy także salowych.
Nie ma salowych, my to tylko pielęgniarki jesteśmy. Nawet niech się pan nie przyznaje do tego.
Andrzej Duda w ostatniej chwili próbował się dowiedzieć więcej na temat protestu pielęgniarek i położnych na krakowskim rynku, a początek spotkania z protestującymi wyglądał tak.
Który przeszedł do drugiej tury.
Później Andrzej Duda obiecywał pomoc, gdy zostanie prezydentem.
Zapis ustawowy, który będzie oczywiście pielęgniarkę, że tak powiem, osadzał w całym tym systemie ochrony zdrowia.
Tak. Tak, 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 oczywiście.
Wcześniej Andrzej Duda był na Wawelu, gdzie złożył kwiaty przy grobach Józefa Piłsudskiego oraz Lecha i Marii Kaczyńskich. Tak zareagował jednak na pytanie dotyczące jego poglądów na przyczyny smoleńskiej tragedii.
Ustalenia Antoniego Macierewicza i jego zespołu, czy komisji Millera i ekspertów?
Andrzej Duda nie odpowiedział na pytanie w kwestii, którą PiS uznaje za najważniejszą, przynajmniej raz w miesiącu, każdego dziesiątego, gdy organizuje partyjne uroczystości miesięcznicy. W wyborczy wieczór też.
Są z nami dusze tych, którzy zostali zabici w zbrodni smoleńskiej.
Jarosław Kaczyński nie pojawił się nawet na wieczorze wyborczym Andrzeja Dudy. Wstępne sondażowe wyniki wyborów poznał w tym momencie dzięki reporterowi Faktów w czasie marszu przed pałac, gdzie przemawiał i mobilizował przed drugą turą. Zresztą nie tylko on mobilizował do zmiany obecnego prezydenta.
Musimy te dwa tygodnie dobrze wykorzystać.
Poddanych złu funkcjonariuszy piekła, można powiedzieć, wprost piekła.
To Jarosław Kaczyński zdecydował, że w PiSie nie będzie prawyborów i wskazał Andrzeja Dudę. To on zgodził się usunąć w cień razem z Antonim Macierewiczem, by wypromować mało rozpoznawalnego kandydata, który powalczy o głosy umiarkowanych. To się udało. Andrzej Duda osiągnął znakomity wynik.
To nie jest żadne zwycięstwo. Zwycięstwo będzie w czasie ostatecznego rozstrzygnięcia, czyli za niecałe dwa tygodnie.
Jest pan pewien tego zwycięstwa?
Zwycięstwo będzie, ja w to wierzę, że je osiągnę.
Z sondażu dla Faktów wynika nawet, że prawie połowa Polaków uważa, że Andrzej Duda powinien zastąpić Jarosława Kaczyńskiego na stanowisku prezesa PiSu. Co ważne, sondaż przeprowadzono tuż przed zwycięską dla Dudy pierwszą turą.
Możemy?
Nie.
On sam, jak widać, mówił dzisiaj o tym niechętnie i o tym, że wśród swoich wyborców, w dużej części zwolenników PiSu, też jest bardzo wielu zwolenników zmiany na stanowisku prezesa PiSu.
Większość Polaków chce, by pan zastąpił Jarosława Kaczyńskiego na fotelu prezesa PiSu. Co pan na to?
Wierzę w to, że niedługo już zostanę prezydentem Rzeczypospolitej, a to te są dwie rzeczy, które się wykluczają.
Zawsze ci, którzy mieli takie wysokie poparcia, kończyli nie najlepiej, dlatego że prezes nie lubi, kiedy zwłaszcza wyborcy PiSu uważają, że ktoś inny mógłby poprowadzić tę partię.
Wynik Andrzeja Dudy Jarosław Kaczyński oficjalnie skomentował wtedy.
Dobre.
W niedzielę. Tylko tak i tylko raz. Jakub Sobieniowski. Fakty.